Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z OMega obby siedem dwadzieścia pięć poziomów. Ja już zaczęłam, to mam trochę. Ogólnie pamiętajcie, na czterysta subskrybów Martyś otwiera swój kanał, znaczy on już w sumie ma założony swój kanał, mogę wam tyle zdradzić. Ale ogłaszany będzie, jak się nazywa, on na razie nie ma tam żadnych, tylko on sobie nagrywa sobie shortsy. Ale on nie będzie nagrywał ten, jak będzie równo czterysta subskrypcji, Martyś swój pierwszy film wstawi. Ym. I pamiętajcie, Q and A robimy z Martysiem. I zadawajcie pytania w komentarzu pod tym shortsem, pod wszystkim praktycznie, żebyśmy pamiętały, żebyśmy zrobiły w ogóle ten Q and A, potem trzysta pięćdziesiąt je robimy. Przepraszam, bo widzę, że tylko nie ma filmu. A, się, a w ogóle ja mam sobie teraz tym sprawę, że ja nagrywam film, bo ten, bo ja po prostu nie miałam filmu, ale przecież mam film. No, czy jest na tak, to my razem jedziemy tak. Dobrze, jaki mam plan? Ona mówi ciągle, że tak. Patrzę na ciebie, ale nie widzę ziemi, lubię jak tańczysz nago dla mnie, nie chcę nic zmienić, lepiej nie mów już do mnie, bo widzę, że coś kręcisz, robię krok w twoją stronę, ale mama dwie, dwa, no, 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 no. W ogóle pod ostatnim filmem z Mileną w ogóle macie, mam na razie tylko pięć wyświetleń, nie kumam dlaczego. Nie było jedenaście dni temu, a ja akurat na to nagrywałam z Martysiem czy z Nataszą, to było dużo więcej wyświetleń, czy wbijcie ten, bo tam mówiłam na ileś tam lajków, na piętnaście, dopiero nagrywam, znaczy następny film wstając z Mileną, w sumie dlatego ten zrobiłam, że ym, dlatego jeszcze nie wstawiłam tamtego filmu, co mówię, że mam w sumie nagrany, bo on jest z Mileną, a nie wstawię z Mileną filmu, jeżeli nie macie tam piętnaście łapencji w górę. Więc możecie tam wejść teraz, zostawić w sumie, albo po tym odcinku najlepiej. Love you! Nie myślę, że sobie tak przejdziemy trzysta poziom, trzysta poziomów, w sensie, że trzy do poziomu trzysta. Oj.
Zawsze nocą wracasz jak demony. Już zmasowałem twój algorytm. Przy mnie nie wylejesz łez, dam ci wszystko, czego chcesz. Nie mam dosyć, nie mam dosyć. Widzę cień love me, widzę ten cień love me. Chcę wybić na backstage. B, sztuka D B. Złego to nie my chcemy zatrzymać czas. Myślę, że drugą część z grania w to zrobię na dziesięć lajków. Jeden drip, kieszonek, gdzie mój film. Jeszcze co mi kręci mnie jak nikt lubi afery i trip. To mi jeszcze jeden drip. W ogóle na Q and A możecie nawet zadawać, ym, nie wiem, y, jakich mamy właśnie ulubionych piosenkarzy, jaką ulubioną piosenkę, czy co planujemy na przykład, czy będziemy na przykład chciały nagrywać, jak będziemy starszy, nie wiadomo. Takie ty-, typu na tego pytania, co kiedyś na razie myślimy, co będziemy robić. I w ogóle pamiętajcie, wpadajcie do mojego Instagrama i TikToka, możecie też na Facebooka, chociaż na Facebooka to dużo nic pewnie zwykle nie wstawiam. Może. Więc po prostu możecie tam wpaść na do Instagrama, będzie mi miło. Dzisiaj ja ogólnie na Instagrama wstawiam takie fotki, tylko że po prostu sama sobie sobie twarz swoją. Już dzisiaj wstawiłam dwa zdjęcia, chociaż pewnie kiedy to widzicie, to już to nie jest jakby w ten sam dzień. Ale mam sześć obserwatorów, więc mam nadzieję, że to wy widzowie jesteście. Też będzie. Ja o tobie muszę odłożyć na potem, robię wodę. Oj. Jaki one day na trzysta pięćdziesiąt subskrypcji z Matysiem, na czterysta subskrypcji z Milanem i z Nataszą. Ale ja mam nadzieję, że wbijacie, pamiętajcie, na czterysta subskrypcji. Macie tu jest kanał A i Natasza na pięćset subskrybów od, na TikTok będzie nagrywać, będę ma prywatny. Więc no. Nie wiem, czy moje się sama stoi w ogóle prywatny TikTok. I na sercu blizny. Mhm.
Tylko, że wiecie, na przykład jak są prawdziwi youtuberzy, wiecie, o co chodzi, to też y, oni wstawią częściej filmy na przykład niż ja, bo oni, na przykład dużo youtuberów, oni nie sami montują, tylko jakby wiecie, że ktoś im montuje film, a ja sobie montuję sama. Jestem dzieckiem, nie umiem montować, z tym nie umieję po prostu. Ale on też jest płacony, a ja dostaję pieniądze za nagrywanie na YouTubie. Super jakby. Dostaję pieniędzy, żadnych nawet groszy. Czy nie, bo w sumie nie chcę też dostać pieniędzy, bo w sumie na moje konto się nawet nie da, bo ja mam prywatne. Nie, bo ja w sumie już teraz mogę płacić, bo mam kartę, ale po prostu ja nie dostaję żadnych pieniążków. Czy piętnaście? To chyba było za dwadzieścia pięć, what the hell. To w ogóle jest. A, to jeszcze. Myślę, że taki, no, powyżej dziesięciu minut myślę, że wyjdzie odcinek, tylko nie wiem ile dokładnie. Tutaj widzowie, sorry za to, że dzisiaj nie będzie napisów, bo wstałem, że nie będę robiła napisów, bo dzisiaj kilka razy będę musiała przyciąć ten film. Jak zwykle przycinam, to mi się psują napisy, potem nie mogę tego zrobić i po prostu psuło mi się ostatnio. Psuło mi się to. Że jakby zepsuły mi się napisy pod ostatnim filmem, którego nawet nie obejrzeliście. A ja się tam męczyłam, żeby to zmontować. Źle. Ja jestem zdenerwowana przez to. Patrzcie, bo ja się męczyłam nad tym filmem, żeby te napisy głupie, bo ich nie mogłam w ogóle zmontować. Jakby nie mogłam ich zrobić, bo mi się coś stało, że po prostu chciałam przyciąć film, ale ostatecznie go nie przycięłam, ale go pierw przycięłam, później cofnęłam to przycięcie, ale mi się wtedy napisy zepsuły i musiałam się męczyć, a wy nie oglądaliście nawet tego filmu. Więc możecie zaraz wejść po tym filmiku, um, oglądnąć ten film z Mileną właśnie, on to ten z Mileną. Nie jest smutno.
No właśnie pamiętajcie, pytajcie mnie tylko Instagrama, bo tam wrzucam specjalne fotki dla was. Żebyście wy mieli fotki, nie wiem co, trochę fotek. No dzisiaj wrzuciłam na przykład dwie fotki, znaczy takie fotki jakby rolki. No ja bym chciała, żebyście wy oglądali te fotki, bo ja specjalnie to robię. Ja jakby pokazuję swoje <laughs> swoje ciało praktycznie oprócz jakby twarzy. A mnie obserwuje tylko sześć osób. Chyba że wy na przykład nie macie Instagrama, bo ja na przykład nie mogłam mieć Instagrama, przez co... No. Oj. Oj. Kurde. Jest. Oj. Ja myślę... Ej, czy mi się nawet nie zaliczyła ty... Nie, dobra. Myślę, że sobie zrobimy... W sumie nie wiem, czy sobie zrobimy do końca. Jednak do trzystu, może dwieście pięćdziesiąt raczej. Nie się gardło boli, chcę sobie dzisiaj nagrać kilka odcinków, nie jeden. Postaram się go dzisiaj zmontować i go dzisiaj wrzucić. Bo przecież mówiłem prawie dwanaście dni, chociaż nie wiem, czy to jest dwanaście czy dwanaście, to jest dużo. Tylko że ja po prostu zapomniałam o tym, że ja nagrywam na YouTubie. Nie oceniać. Bo mi się po prostu tak czasami nie chce tych filmów montować, wstawiać wszystko. Nie wiem, po prostu robię czasami, nagrywam ten, te filmy niektóre na odwalcie, bo mi się ich nie chce robić, ale żeby mieć po prostu. Zawsze z tobą chciałbym być. Zawsze z tobą chciałbym być. Zawsze z tobą chciałbym być przez całe lato. Zawsze z tobą chciałbym być, kochaj mnie za to. Zawsze z tobą chciałbym być, przez całe lato. Zawsze z tobą chciałbym być.
No to dwieście pięćdziesiąt minut, żeby najwyżej będzie krótszy odcinek po prostu, no sorry, jakby. Muszę się uczyć na jutro, na pojutrze, na po pojutrze, na po, po, po pojutrze. Ale majówka. Jezus, jak będą egzaminy ósmoklasisty, nie wiem, jakie to u was są, ale nie są w następnym tygodniu, nie jakby w, od poniedziałku tego, tylko od następnego, ale nie od poniedziałku następnego, tylko od wtorku. I czemu to jest takie bez sensu, że na przykład u nas, nie wiem, możecie coś znać w komentarzach, jak jest u was, bo u mnie jest tak, że są y, wtorek, środa i czwartek, a pią- poniedziałek i piątek musimy iść do szkoły. Mam takie, what the hell, to mogliby już zrobić to tak na przykład, że wolne to cały czas, a albo nie wiem, by mogli zrobić chociaż tak, żeby jakby, nie wiem, żeby chociaż no albo cały tydzień, albo zrobić to poniedziałek, wtorek i środa, a nie kurde poniedziałek i piątek musimy iść kurde do szkoły, a wtorek, środa i czwartek mamy kurde wolne. Już by mogli zrobić cały tydzień. Albo nie wiem, właśnie ten poniedziałek walony robić. Poniedziałek, wtorek i środa po prostu. To jest takie dziwne.
Chcesz wejść na wyższy poziom? W Spotify Premium możesz słuchać ulubionych utworów, albumów i wykonawców cały czas, zarówno online, jak i offline.
Spotify Premium, kurde.
Korzystaj przez trzy miesiące za darmo. Możesz zrezygnować w każdej chwili. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Ja mam takie to ludzi... A dobra, no dwieście pięćdziesiąt sześć już jest. No się nie kapnęłam, bo zaczęłam gadać po prostu i ciągle śpiewać lub coś. Chociaż w sumie teraz przytnę, to pewnie będzie dziesięć minut. A dla was to będzie jeszcze mniej, bo w sumie ja to będę przycinać. Więc w sumie dla was będzie krótszy film. Aha, dobra, mam tam iść. Ym, niż jakby ja to nagrywam, bo w sumie dużo filmów sporo przycinam, tylko że ja to po prostu przepraszam w takich momentach, których mniej więcej nie widać. Bo ja się ostatnio nauczyłam przycinać. Tylko że no tak nie ostatnio, tylko w tamtym miesiącu. A ja ostatnio film wstawiałam w kwietniu, bo w maju jeszcze nie wstawiałam, ale trzeba w maju wstawić.
Więc postaram się w maju wstawić film. W pierwszej połowie maja. W drugim tygodniu chociażby to wstać. Mogę nawet w tym samym dniu, kurde, to zmontować. Byleby mieć. I go dzisiaj wstawić, tylko jeszcze miniaturkę trzeba zrobić. Czy do G P T się poprosi, ale w sumie nie, bo on nawet wysyła mi, kurde, link, który się nie da wejść. No dobra. Dobra, już zrobię do tego. Dobra, zrobię do... Dobra, zrobię do tego trzystu. Będzie przynajmniej dłuższy odcinek. Ja sobie teraz, kurde mać. Jej. Dobra, zrobimy do dwieście osiemdziesiąt. O dwieście osiemdziesiąt zrobimy. Tylko żebyście mi nie pisali potem w komentarzach, że ja to robię dla hajsu, kiedy ja nie zarabiam z tego ani, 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 ani jednego grosza. Dosłownie. Żebyście nie mówili, że to robię na odwal się, bo no, nie ukrywam, teraz mi się tak trochę nie chce nagrywać, ale już chcę do jakiegoś punktu dojść. Po prostu. Równego. Więc trzy, dwa, jeden. To w takim razie um, popatki widzowie, mam nadzieję, że zobaczymy. Oj. Się zobaczymy um, jeszcze w maju. Pa!